Witajcie. Dziś nieco inny film niż zwykle. Dziś nie będę pokazywał, jak coś buduję, bądź nie przedstawię testów żadnych sprzętów. Dziś poproszę Was o pomoc. W planach mam rozbudowę swojej fotowoltaiki. Obecnie posiadam wiatę fotowoltaiczną. Budowę tej wiaty pokazywałem na swoim kanale od podstaw z montażem fotowoltaiki. Na dachu zamontowane mam sześć kilowatów paneli fotowoltaicznych. Natomiast pojawił się pomysł, żeby rozbudować swoją fotowoltaikę, dołożyć paneli na dachu. Obecne sześć kilowatów nie wystarcza. Miałem już pierwsze rachunki za prąd. Oprócz opłat stałych abonamentowych doszły opłaty za zużycie. Wynika to z tego, że w okresach takich jesienno-zimowych, tych pierwszych chłodnych dni dogrzewamy dom klimatyzacją. No i okazuje się, że energii z wiaty fotowoltaicznej nie wystarcza. Jest pomysł, żeby dołożyć siedem paneli tutaj na dachu domu i żeby zrobić to samodzielnie. Mój kanał powstał w sumie od budowy tej wiaty. Pokazywałem, jak montowałem tą fotowoltaikę, jak budowałem wiatę. No i wiem, że wielu z Was, moich widzów, to są osoby, które właśnie mm, fotowoltaiką są zainteresowane, budowały podobne konstrukcje bądź taką fotowoltaikę posiadają. Zastanawiam się, czy jestem w stanie samodzielnie zamontować te panele na dachu. Tutaj na wiacie było to o tyle łatwe, że było dużo niżej. Pokazałem w moich filmach mój autorski pomysł na uszczelnienie tego dachu. Dach, jak możecie zobaczyć w filmach na moim kanale, jest bez żadnego dodatkowego pokrycia. To panele są dachem i panele są szczelne. Ten dach nigdzie nie przecieka. Sprawa dachu tutaj na, na domu. Temat, myślę, nie jest taki prosty, ponieważ dochodzi w grę y, wysokość, na którą trzeba te panele wnieść i je zamontować. Y, no myślę, że, że jestem to w stanie sam zrobić. W sumie już taką decyzję podjąłem. Natomiast jestem bardzo ciekawy Waszych uwag. Tak naprawdę chodzi przede wszystkim, y, sam montaż może nie jest jakoś skomplikowany. Y, tutaj falownik mam w tym pomieszczeniu na dole. Muszę w jakiś sposób zejść przewodami wysokiego napięcia z dachu. Zastanawiam się, W jaki sposób to zrobić? W planach mam dołożenie trzy przecinek dwa kilowata na dach. Będzie to około trzy przecinek trzy kilowata, przepraszam, dziewięć przecinek trzy kilowata łącznej energii z paneli. Obecnie osiemnaście paneli o mocy sześć kilowatów podłączone jest pod jeden string. Mam drugi string wolny w falowniku, także wykorzystam to i te panele zamontuję. Koszt wstępnie, jaki wyceniony mam sprzęt, to jest około siedem tysięcy. Nie wiem, jaki jest koszt montażu fotowoltaiki przez firmy, ponieważ ja nie korzystałem wcześniej z takich usług, montowałem sam, w związku z czym ciężko mi się dzisiaj odnieść. Natomiast wszyscy znajomi, którzy mieli swoje instalacje mniejszej wielkości niż dziesięć kilowatów, często rozbudowują te instalacje i dokładają sobie paneli. Stąd też taki pomysł. Proszę, podzielcie się w komentarzach waszymi uwagami, w jaki sposób dobrze do tematu podejść, jaki byście rozwiązali, jak rozwiązalibyście temat ściągnięcia tych przewodów do falownika od paneli, na co zwrócić uwagę. Będę wdzięczny za, za Waszą pomoc, za wszystkie Wasze komentarze i myślę, że aktywnie będziemy pod filmem działać. Oczywiście, jeżeli będę budował tą fotowoltaikę, dokładał te panele, to też podzielę się z Wami tą realizacją na moim kanale. Także zachęcam do subskrypcji, żeby tego nie przeoczyć. A tymczasem liczę na Wasze wsparcie, Wasze uwagi, komentarze, podpowiedzi. Do zobaczenia.